Autorem Małego Księcia jest Antoine de Saint-Exupéry, francuski pisarz, poeta i pilot. Od dzieciństwa pasjonowało go lotnictwo i motyw ten często pojawia się w jego utworach. Jako pilot przeżył kilka wypadków i brał udział w drugiej wojnie światowej. Z lotu, w który wyruszył trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, nigdy nie powrócił. Prawdopodobnie został zestrzelony przez niemiecki myśliwiec w okolicach Marsylii. Był autorem dzieł takich jak Nocny lot, Pilot wojenny i Poczta na południe, ale największą popularność przyniosła mu napisana w czterdziestym trzecim roku powiastka filozoficzna Mały Książę, przetłumaczona na ponad trzysta języków i sprzedana w ponad stu czterdziestu milionach egzemplarzy. Treść Małego Księcia poprzedza dedykacja, czyli wypowiedź, w której autor poświęca komuś swoje dzieło. Saint-Exupéry zadedykował swoją książkę Leonowi Werthowi, urodzonemu w żydowskiej rodzinie francuskiemu pisarzowi, dziennikarzowi i krytykowi. Autor przeprasza, że nie zadedykował książki dzieciom i podał trzy powody. Werth był jego przyjacielem, potrafił zrozumieć wszystko, nawet książki dla dzieci, oraz znajdował się w okupowanej Francji. Autor zdecydował się jednak zmienić dedykację i poświęcić dzieło Leonowi Werthowi, gdy był małym chłopcem. Pomysł napisania Małego Księcia pojawił się w czterdziestym pierwszym roku, gdy pisarz, przebywając w szpitalu w Los Angeles, z daleka od żony, matki i okupowanej ojczyzny, czytywał baśnie Andersena. Rozbicie się pilota na pustyni inspirowane było jego doświadczeniami lotniczymi, a w relacji Róży i Małego Księcia ukazał swoje burzliwe relacje z żoną Consuelo. Rodzaj literacki Małego Księcia jest prosty do określenia. Jest to epika i zawiera wszystkie jej cechy. Przede wszystkim mamy tutaj narrację i jest ona pierwszoosobowa, czyli prowadzona w pierwszej osobie czasownika. Narratorem jest pilot, który równocześnie jest jednym z bohaterów, czyli należy do świata przedstawionego i opowiada wydarzenia ze swojego punktu widzenia. Mamy też wątki składające się na fabułę, czyli całość wydarzeń. Pojawiają się bohaterowie, a utwór, jak większość dzieł epickich, pisany jest prozą. Z kolei z gatunkiem literackim jest większy problem. Jeśli potraktujemy książkę jako prostą historię dla dzieci, zobaczymy wiele cech baśni, czyli pouczającej historii napisanej prostym językiem. Mamy tutaj elementy fantastyczne, czyli planety, kosmiczną podróż i postaci fantastyczne, szczególnie Małego Księcia oraz rośliny i zwierzęta zachowujące się jak ludzie, a czas i miejsce akcji nie są dokładnie określone.
Głównym motywem jest wędrówka, pojawia się też walka dobra ze złem w postaci wyrywania baobabów. Małego Księcia można również odczytać jako książkę dla dorosłych. Powiastka filozoficzna to dzieło prezentujące pewną ideę światopoglądową i skłaniające do refleksji. Dzięki rozmowom bohaterów odnajdujemy głębszy sens życia, szczęścia, miłości, przyjaźni i odpowiedzialności. Z kolei przypowieść Mały Książę przypomina ukazaniem uniwersalnych prawd dotyczących życia ludzkiego za pomocą prostych postaci i historii, które oprócz znaczenia dosłownego mają także znaczenie ukryte. Historię tę bowiem można interpretować jako przypowieść o życiu ludzkim. Czas utworu nie jest dokładnie określony. Wiemy tylko, że akcja toczy się w ciągu ośmiu dni, a samolot wskazuje na dwudziesty wiek. Rozpoczyna się awaryjnym lądowaniem pilota na pustyni Saharze, kończy zaś w chwili, gdy Mały Książę wraca na swoją planetę. Oprócz tego narrator wspomina swoje dzieciństwo, gdy miał sześć lat i podejmował niezrozumiane przez dorosłych próby rysunku oraz opis życia Małego Księcia na planecie B sześćset dwanaście, jego podróż po innych planetach i rok pobytu na Ziemi. Pod koniec narrator wyznaje, że od odejścia Małego Księcia minęło sześć lat. Miejsce akcji natomiast to przede wszystkim Sahara, na której rozbił się pilot, planeta B sześćset dwanaście oraz planety odwiedzane przez Małego Księcia podczas jego podróży, należące do króla, próżnego, pijaka, bankiera, latarnika i geografa. Mały Książę wyruszył w podróż, gdyż nie rozumiał swojej róży i chciał się czegoś nauczyć. Odwiedził sześć planet, na których mieszkali ludzie symbolizujący typowe wady i owładnięci różnymi pragnieniami. Król desperacko pragnął rządzić, nawet pomimo tego, że nie miał poddanych. Miał o sobie wysokie mniemanie i oszukiwał sam siebie, że ma pełną władzę. Dlatego właśnie symbolizuje pragnienie nieograniczonej władzy. Próżny nie chciał odpowiadać na pytania Małego Księcia. Pragnął jedynie być oklaskiwanym i podziwianym, nawet pomimo tego, że nie było nikogo, kto by to robił. Jego postawa symbolizuje próżność i zarozumiałość. Pijak siedział przy stole pełnym pustych butelek i pił. Na pytanie, dlaczego to robi, odpowiedział, że pije, żeby zapomnieć, że się wstydzi, że pije. Symbolizuje uzależnienia, brak nadziei i brak pracy nad sobą. Bankier obsesyjnie liczył gwiazdy, uważając je za swoją własność, ponieważ pierwszy uznał, że są jego. Nie widział absurdalności swojego zachowania. Jego postawa symbolizuje chciwość i materializm.
Latarnik całkowicie poświęcił swoje życie pracy i co minutę zapalał i gasił latarnię na swojej planecie, nie kwestionując sensu tej czynności. Jest więc symbolem przesadnej obowiązkowości i bezużytecznej pracy. Geograf zaś uważał się za naukowca, jednak bez badaczy nie wiedział nawet, czy na jego planecie znajdują się morza i oceany. Symbolizuje powierzchowną wiedzę i niechęć do samodzielnego poznawania świata. Ostatnią planetą była Ziemia, szczególna, bo zawierała wielu królów, próżnych, pijaków, bankierów, latarników i geografów. Jednak Mały Książę ich nie poznał, gdyż trafił na pustynię. Oprócz ludzi w utworze możemy też odnaleźć innych bohaterów i elementy o znaczeniu ukrytym. Żmija jest stworzeniem o wielkiej wiedzy. Mówi, że jest potężniejsza niż palec króla i proponuje bohaterowi pomoc w powrocie na jego planetę. Jest symbolem między innymi wiedzy, śmierci i spraw ostatecznych. Lisa Mały Książę również spotkał na pustyni. Wytłumaczył on, że oswoić to znaczy stworzyć więzi oraz wyjaśnił, na czym polegają przyjaźń i odpowiedzialność za drugą osobę. Dzięki niemu Mały Książę zrozumiał, jak wyjątkowa jest jego róża. Lis symbolizuje więc początkową nieufność, mądrość, a także prawdziwą przyjaźń. Róża z kolei, zanim rozkwitła, długo się przygotowywała, była kokietką i chciała wyglądać jak najpiękniej. Podobała jej się opieka i zainteresowanie Małego Księcia, ale była też kapryśną manipulantką, starającą się wzbudzić w bohaterze poczucie winy. Jest ona symbolem między innymi miłości, piękna, kobiecości i kapryśności. Ukryte znaczenie mają także między innymi elementy takie jak pustynia, baobaby i studnia. Pustynia oznacza samotność. Baobaby to symbol zaniedbań i zła, które staje się groźne, jeśli nie jest zduszone w zarodku. Z kolei studnia jest gdzieś ukryta na pustyni i trzeba się bardzo wysilić, aby ją odnaleźć. Można ją więc interpretować jako tajemnicę, dotarcie do celu, ratunek i dar życia. W Małym Księciu możemy spojrzeć na świat oczami dziecka. Narrator, gdy miał sześć lat i musiał wyjaśniać, że jego rysunek przedstawia węża, który połknął słonia, a nie kapelusz, zrozumiał, że dorosłym trzeba wszystko tłumaczyć. Nie mają oni wyobraźni, chcą być poważni i nie lubią wychodzić poza schematy, gdy zaś czegoś nie rozumieją, po prostu krytykują to. Jako dorosły człowiek pilot nie znalazł prawdziwego przyjaciela, gdyż z nikim nie mógł prowadzić prawdziwych rozmów. Mały Książę podczas swojej podróży po kolejnych planetach stwierdził, że dorośli są śmieszni, dziwni i nie rozumiał ich. Niemal wszyscy byli owładnięci różnymi pragnieniami, obsesjami i ograniczeniami.
Dzięki zwrotniczemu dowiedział się, że dorośli żyją w ciągłym pośpiechu i ciągle chcą być gdzieś indziej. Nie potrafią być zadowoleni z tego, gdzie są i co mają. I co najważniejsze, wszyscy dorośli byli kiedyś dziećmi, ale niewielu z nich o tym pamięta. Mały Książę to utwór obfitujący w motywy literackie. Znajdziemy tu przede wszystkim wątki dotyczące miłości, przyjaźni i odpowiedzialności, o których główny bohater rozmawia ze spotkanymi przez siebie postaciami. Ważna jest też wędrówka, gdy Mały Książę opuszcza swoją planetę, by zdobyć wiedzę i doświadczenie. Mamy również samotność, której doświadczył podczas pobytu na pustyni, a także dzieciństwo i dorosłość, zestawienie tych dwóch światów i spojrzenie na świat oczami dziecka. W powieści pojawiają się też wątki dotyczące życia i śmierci, kiedy bohaterowie szukają studni oraz gdy Mały Książę postanawia wrócić na swoją planetę, pozostawiając za sobą ciało. Podsumujmy. Autorem Małego Księcia jest francuski pisarz i pilot Antoine de Saint-Exupéry. Książka została wydana w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i od tego czasu cieszy się niezwykłą popularnością. Ze względu na rodzaj literacki Mały Książę to epika, zaś gatunek w zależności od sposobu odczytania utworu łączy cechy baśni, powiastki filozoficznej i przypowieści. Dzieło opowiada o Małym Księciu, który opuszcza swoją planetę B sześćset dwanaście i wyrusza w podróż, podczas której zdobywa wiedzę i dojrzewa. Historię tę poznajemy z relacji pilota, który poznał chłopca podczas pobytu na pustyni, gdy zepsuł się jego samolot. Utwór zawiera wiele motywów literackich, między innymi porusza tematykę miłości, przyjaźni, wędrówki, samotności, dzieciństwa i dorosłości oraz życia i śmierci. W kolejnych filmach zajmę się streszczeniem i omówieniem książki Oskar i Pani Róża. Jeśli podobał Ci się mój film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.